Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja.darmowyremont.pl. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem 911 w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o 40% nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer-pol.pl. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu 10 na 10, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro.dawidpiatkowski.com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Kochani, samoocena. Ile osób poniża siebie? Sami wyrządzamy sobie krzywdę. Gdy nasza logika, ego sprzeciwia się nam, to chyba nie ma nic gorszego. Dlatego teraz przejdziemy sobie przez mapę poziomu świadomości i postaram się wam uzmysłowić tą subiektywność tego, kim jesteście. Gdy jesteśmy na poziomie wstydu, patrzymy na siebie i będę starał się jechać swoim przykładem. Czyli gdybym patrzył na siebie przez poziomy świadomości, jestem gównem, wszystkie pomyłki w moim życiu od razu widzę i bym się zgorszył, że to jest hańba, co ja robiłem, co ja mówiłem i jaki ja miałem wpływ na innych. Obwiniałbym siebie, że robiłem niektóre rzeczy z premedytacją, niektóre nieświadomie i miałbym o to do siebie ogromny, ogromne, no taką winę, samo obwinianie się, że tak się musiało stać. Będąc w depresji po prostu położyłbym się i bym zrozumiał, że to wszystko nie ma sensu. Życie jest bez sensu. Na żalu rozkopywałbym tą przeszłość i bym myślał, że Boże, dlaczego tak się musiało wydarzyć? Dlaczego na przykład to powiedziałem? Dlaczego to zrobiłem? Jak ja byłem głupi. I to mogłoby się przerodzić, ten żal, w taką beznadzieję totalną, czyli że już nigdy nie będzie dobrze, bo po prostu taki jestem. Mógłbym na poziomie strachu wejść i bać się o moją przyszłość. I co teraz? Czy dam radę ogarnąć? Czy dam radę sobie z tym poradzić? Bałbym się podjąć jakiekolwiek działanie. Bałbym się o swoje życie. Bałbym się o swoje finanse. Wchodząc na poziom żądzy, chciałbym być inny. Jestem taki niedoskonały. Chciałbym zmienić to, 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 to. Chciałbym być po prostu innym człowiekiem. I to pragnienie po prostu byłoby tak silne, że aż by mnie dusiło. Na poziomie złości nienawidziłbym się i wkurzałbym się za to, jak się zachowałem, jak coś tam zrobiłem. Miałbym do siebie żal o takie obwinianie, o taką nienawiść do siebie.
Gdybym miał dumę, uważałbym, że wszystko wiem najlepiej i wszyscy inni są gównem. Także patrząc na samoocenę, niby czułbym się dobrze, ale tak naprawdę ten jad, który jest, wyniszczałby mnie od środka. I teraz, kochani, przechodzimy do gruba czerwona krecha. To był poziom siły, jakbym siebie oceniał. A teraz przechodzimy do poziomu mocy. Na odwadze wszystko będzie dobrze. Dam radę. Nie wiem jak, ale wiem, że jestem spoko gościem i jestem w stanie osiągnąć wszystko. Gdybym patrzył na siebie przez poziom neutralności, to ani to, co robię, to jakieś niezwykłe. Są ludzie, co robią 100 razy więcej dobrego. Ani te moje głupotki, co porobiłem, nie są wcale takie złe. Są ludzie, co robią 100 razy gorsze rzeczy. Jest jak jest. Na poziomie ochoty mógłbym zacząć się zastanawiać, jak to wszystko optymalizować, jak zrobić, żeby było lepiej i zastanawiać się generalnie, jak sprawiać, żeby to wszystko rosło i kwitło. Na poziomie akceptacji wszystko ze mną jest okej. Jestem jaki jestem. I to jest wspaniałe, że jest ta różnorodność. Wszystko jest dokładnie takie, jakie ma być. Pełna akceptacja moich wad, moich zalet. Pełny luz związany z tym, kim jestem. Totalnie siebie akceptuję. I teraz jeden z moich ulubionych poziomów, czyli logika, rozsądek. Dokładnie wiem, dlaczego stałem się, jaki się stałem. <laughs> To nie moja wina, że miałem takich, a nie innych rodziców, takie, a nie inne doświadczenia życiowe. Po prostu widzę te przyczyny, dlaczego jestem, jaki jestem. Totalne wybaczenie wszystkich największych głupot, jakie zrobiłem w moim życiu. I nie mam do siebie o nic najmniejszego żalu. I wiem, że od wiedzy, jaką mam, wszystko zależy, cała moja przyszłość zależy od tego. Także im będę miał więcej wiedzy, tym bardziej nieprawdopodobne rzeczy jestem w stanie osiągać. Dowolne, mogę być kim chcę, tak naprawdę mając wiedzę. Bo nabywając dowolną wiedzę, jestem w stanie się stać kimkolwiek zapragnę. No niebywałe. Gdybym patrzył na siebie z poziomu miłości, kochałbym siebie. Po prostu najzwyczajniej w świecie bym był dla siebie dobry i wspaniały. Tak jak mamy takie osoby, którym no nie każdy ma, <laughs> ale jak ktoś cierpi, komuś jest źle i się tak o niego troszczymy, to po prostu tak bym troszczył się o siebie. Kochał każdy centymetr mojego ciała, byłbym wdzięczny za to, że istnieje. Na poziomie radości, no cisnąłbym z siebie bekę i jak mam w sumie nie cisnąć, jak tu rzuć szkołę, weź kredyt, jak tu mentor, a deweloperka, wiecie, to jest wszystko tak zakręcone, no Jesus, co ten Piątkowski wymyśla. <laughs> Ale generalnie mam z tego wszystkiego bekę i kocham to, że nauczyłem się być szczęśliwy. No i teraz, jak widzę tyle możliwości interpretacji siebie, od debila skończonego półgłówka, Do nienawidzenia siebie, bania się, bycia strachem. Po to, że wszystko będzie dobrze. Jestem wspaniałą istotą, kochającą. Niezależnie jak wyglądała moja przeszłość. Rozumiem siebie. To teraz w końcu jaki jestem? Jestem taki, jak miałem 5 lat i ludzie mnie interpretowali, czy jak 10, 15, 20, 25, 30, 32, 37. To jaki ja w końcu jestem? Jestem opinią innych ludzi na mój temat? Mojej mamy, taty? Każdy z nich ma inną opinię. Każdy z nich inaczej by mnie zinterpretował. Czy jestem opinią sam swoją na swój temat? Czajcie to. No dobra, no ale ja miałem inną opinię, jak miałem lat 20, inną 27, inną 14, inną 17. To kim w końcu jestem? No i teraz, gdy widzimy nieskończoność możliwości interpretacji, przestajemy interpretować i po prostu widzimy prawdę. Widzimy siebie. Bez zniekształceń, bez iluzji, bez subiektywnych interpretacji oblanych emocjami. Po prostu widzimy siebie. Kropka. Kim jestem? Po prostu jestem. Kropka. Każda interpretacja będzie tylko słabym tłumaczeniem tego, subiektywnym, nic nieznaczącym. Więcej to mówi o tym, jak ja o sobie mówię, kim jestem. Kim jestem w swoim życiu w danym momencie, na danym poziomie świadomości. Ale tak naprawdę to ja po prostu jestem. I gdy zrzucimy te wszystkie iluzje różnych poziomów świadomości, nagle potrafimy przejrzeć na oczy i widzimy, kim tak naprawdę jesteśmy. To odczucie, że jesteśmy jednością z całym wszechświatem. To odczucie, że zrodziliśmy się z gwiazd i jesteśmy swego rodzaju bogami, odpowiedzią wszechświata na to, kim wszechświat jest. To jest odczucie, to nie jest intelektualne. Po prostu to się czuje. Wyzwalamy się z tych wszystkich etykietek, iluzji, subiektywnych interpretacji. I nie interpretujemy na Boga. <laughs> Zaczynamy rozumieć, że jak siebie nie zinterpretujemy, tacy będziemy. A w związku z tym, że widzimy nieskończoność możliwości interpretacji, to nie interpretujemy. Dzięki temu wyzwoleniu, przebudzeniu, oświeceniu widzimy siebie dokładnie takimi, jakimi jesteśmy naprawdę. Kropka. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro.dawidpiatkowski.com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.